Naszymi gośćmi są dzisiaj pani Krystyna i Kazimierz Szczęchowie, wielcy marszałkowie tegorocznej Parady Pułaskiego, wyjątkowej parady, bo siedemdziesiątej piątej. Witamy, witamy w naszym studio. Czy odczy-, czy odczuwają państwo jakąś tremę w związku z tą paradą?
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Oczywiście, że mamy tremę. Jest to bardzo duże przedsięwzięcie, <clears throat> nad którym pracujemy już od mniej więcej lutego. Jest bardzo wiele do zrobienia i trema jest, czy to wszystko uda się nam tak poskładać, żeby to wszystko bardzo dobrze wyszło.
Czy tegoroczna diamentowa siedemdziesiąta piąta parada będzie wyjątkowa? Będzie się czymś różnić od poprzednich?
Jest wyjątkowa choćby dlatego, że jest siedemdziesiąta piąta. Poza tym jest to rok wyborczy. Także chcielibyśmy, żeby jakieś mogli polityczne sukcesy odnieść jako Polonia.
Czyli będzie więcej polityków również, bo zawsze na, jak w roku wyborczym na, politycy sobie przypominają o Polonii.
Tak powinno być.
Tak powinno być zawsze. Będziemy mogli oczekiwać na, na pewno na burmistrza, na y, kogoś z urzędu gubernatorskiego, kandydatów do kongresu, te, tego rodzaju y, polityków zawsze można na paradzie zobaczyć w, w latach wyborczych.
Tak.
Byli Państwo na, na uroczystości szarfowania marszałków. Kiedyś byliście Państwo marszałkami z, z, z Wellingtonu. Jakie wrażenia z tej, z tej uroczystości?
Była to przepiękna uroczystość, która odbyła się w konsulacie Polskiej Rzeczypospolitej w Nowym Jorku. Bardzo przeżycie było wielkie dla nas, ponieważ było wielu dostojnych gości. Szarfę nam przekazał pan Dariusz Knapik, który powiedział nam, że również nam pomoże w organizacji tegorocznej parady.
Jakie są takie konkretne obowiązki marszałka? Co marszałek musi zrobić, żeby ta parada rzeczywiście wyszła jak najlepiej?
Głównym obowiązkiem marszałka parady czy marszałków parady jest zjednoczenie a, tych wszystkich a, kontyngent y, organizacji, uczestniczenie w imprezach polskich, w sashingach marszałków y, z poszczególnych kontyngentów i a, namawianie Polaków, żeby uczestniczyli, żeby przyszli na paradę, no i żeby przyszli na ten wielki bankiet, który jest w Marriott Marquis tydzień przed paradą. Następnym obowiązkiem jest poszukiwanie sponsorów, dlatego że parada kosztuje i to kosztuje dość dużo pieniędzy. Myśmy wysłali około tysiąc pięćset listów do potencjalnych sponsorów, żeby uzyskać pieniądze na jej zorganizowanie.
Czyli głównie chodzi o mobilizację, mobilizację Polonii.
O mobilizację. Tak. I w tym roku udało nam się poprosić i przyjęła nasze zaproszenie pani profesor Maria Siemionow z kliniki w Cleveland, wielka Polka, która dokonała pierwszej transplantacji twarzy. I pani profesor przyjęła nasze zaproszenie z mężem i będą na bankiecie w Nowym Jorku.
Nie wspomniałem na samym początku, że Państwo oboje są lekarzami i jak widzę, ten, te lekarskie kontakty tutaj też zadziałały.
Tak.
Zdecydowanie. Dużo się mówi o tym, że ta parada jest mało atrakcyjna dla młody, młodszego pokolenia, które tak mówi, że a, parada to dla starej Polonii, że no, co będziemy się wygłupiać, nie będziemy chodzić na, na paradę. Z, czy, czy w ogóle komitet organizacyjny parady robi coś, żeby przyciągnąć młodych ludzi na, na, na tę uroczystość?
To jest w ogóle nie tylko problem parady, ale problem polskich organizacji, żeby młodych ludzi wciągnąć do polskich organizacji. Jeżeli chodzi o Komitet Organizacyjny Parady, to jest organizacja, która mogła być takim parasolem innych y, organizacji, jeżeli chodzi o zjednoczenie Polonii, dlatego że jest to organizacja właściwie apolityczna. Wiadomo, różne organizacje mają swoje agendy polityczne, a to jest, to jest raczej apolityczna organizacja i dobrze by było, gdyby Komitet Parady Pułaskiego potrafił zjednoczyć te organizacje, żeby występować jako wspólny front w pewnych ważnych dla nas sprawach jako Polonii.
Jeżeli ktoś chciałby pójść na paradę, dołączyć się do któregoś z kontyngentów albo z, po prostu pójść i, i zobaczyć samo, samo, samo to przejście Polaków przez Piątą Aleję, gdzie można poszukać więcej informacji na ten temat?
Wszystkie wiadomości na temat parady, również jak można wesprzeć paradę, można znaleźć na stronie internetowej pulaski parade kropka org. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć, w jakikolwiek sposób się zaangażować, można, można wszystkie wiadomości znaleźć. Można też poprzeć poprzez wysyłanie datków i przy wysyłaniu datków można podać swoje nazwisko, rok przybycia do Stanów Zjednoczonych i to będzie opublikowane w, na internecie jako Polish Ellis Island.
To w takim razie jeszcze przypomnijmy, kiedy dokładnie się zaczyna parada, z którego miejsca rusza i dokąd idzie.
Uroczystości zaczynają się bankietem dwudziestego dziewiątego września o godzinie szóstej w Marriott Marquis, natomiast parada rozpoczyna się śniadaniem, przepraszam, mszą świętą, a później śniadaniem i następnie przejściem Piątą Avenue w katedrze Świętego Patryka i następnie przejściem Piątą Avenue O godzinie dwunastej.
Mszą świętą w katedrze Świętego Patryka. O dwunastej parada rusza spod katedry Świętego Patryka i idzie do której ulicy?
Parada. No, parada rusza z różnych ulic. Trzeba też wejść na stronę i sprawdzić.
Rozumiem, rozumiem. I, ale w tym, w tym obrębie Midtown będziemy, będziemy, będzie można nas obserwować.
Tak jest. Tak jak co roku.
A w tej chwili trzeba zaprosić przede wszystkim wszystkich chętnych, którzy chcieliby pójść na paradę i to należy, jak rozumiem, do Państwa.
Chciałam wszystkich Państwa zaprosić na czynny udział w paradzie od najmłodszych do najstarszych. Czy będzie to udział w paradzie na Piątej Avenue w kontyngentach z różnych miast, ale także bardzo proszę o czynny udział jako obserwatorów tej parady, aby wszyscy widzieli, że jest nas bardzo dużo i powinni się z nami liczyć w każdej dziedzinie życia w Ameryce. Także serdecznie zapraszamy do, para-, do udziału w paradzie, która jest największą manifestacją polskości poza naszą ojczyzną. Dziękujemy.
A my bardzo dziękujemy Państwu za przyjście do naszego studia.